Lśniące karoserie, wypolerowane klamki i zderzaki, dumna postawa właściciela, cielęcy zachwyt i zazdrość w oczach licznie zgromadzonych gapiów. Tak najkrócej można by scharakteryzować każdy z rajdów starych samochodów. I nie ma się czemu dziwić, bo większość z prezentowanych na takich imprezach pojazdów to prawdziwe cacka. Początki były jednak zgoła inne.
Kto wymyślił stare samochody, skąd to się wzięło? Wzięło to się w roku, tak jak sobie pamięcią sięgam, 1970, kiedy kupiłem na spółkę z moim bratem, tak, mieliśmy taką spółkę, założyli i kupiliśmy starą dekawkę. I tą dekawkę żeśmy remontowali i nazwaliśmy ją Benedykta. Nie byle dykta, tylko Benedykta. Ponieważ popularnie na dekawkę mówiło się Dykta Klejwoda. Więc Benedykta została napisane i studenci zorganizowali rajd studencki zachodni i między innymi trasę weteranów. I to było pierwsze spotkanie, właściwie pierwsze spotkanie z tym ruchem weterańskim. W tym ruchu to zasadniczo byli ludzie młodzi, studenci, których nie stać było na samochód nowy, natomiast za nieduże pieniądze można było skupić grata. I po prostu kupowali na to, na co ich było stać. Kupowali te stare samochody i zaczęli po prostu je naprawiać. Będąc na imprezach typu rajd starych pojazdów, to na tych imprezach po prostu ludzie się spotykali i zaczęli sobie wytykać, że ty masz nieoryginalne światła, ty masz nieoryginalną kierownicę i zaczęliśmy te samochody wracać po prostu do pierwotnego stanu. Zaczęło się szukać tych oryginalnych elementów, które brakowały i to w ten sposób zaczęło nabierać jakiejś wartości takiej historycznej. Ten samochód. To była pasja ludzi młodych, tak jak mówiłem, którzy po prostu nie mieli. Zarazili się tym bakcylem i zaczęli w to wchodzić. Najgorzej jak ktoś wejdzie, to później brnie coraz głębiej. Pierwszy rajd poznański, który był, to zanim jeszcze był poznański rajd, to my już żeśmy po prostu startowali w roku 1973 na rajdzie takim w Łodzi zorganizowanym przez kuriera łódzkiego i z Poznania prywatnie żeśmy się zebrali, ponieważ już żeśmy się znali z tych rajdów zachodnich. Prywatnie wyjechała taka grupa 11 samochodów, co było zaskoczeniem i dla organizatora z Łodzi, jak również dla wszystkich innych ludzi zebranych w Łodzi, że taka grupa silna z Poznania przyjechała.
Następnie w tym samym roku był rajd pojazdów zabytkowych w Poznaniu pierwszy i właściwie od tego to się zaczęło. Tak to się zaczęło w Poznaniu i w Polsce zaczynało się podobnie. Pasja młodych ludzi, którzy po prostu nie mieli pieniędzy na nowy samochód, a chcieli coś mieć, chcieli czymś jeździć. To nie były duże pieniądze. Zresztą do dzisiaj można, dzisiaj też syrenkę można kupić za 1 000 000 złotych i właściwie ją zrobić. Ja mam przede wszystkim mam starego Opla 1,2 litra, którego 13 lat temu chyba skończyłem restaurować. To jest samochód z 1934 roku. Ponadto mam w tej chwili w remoncie samochód Auto Union Sport dwuosobowy kabriolet, bardzo piękny z 1954 roku. Ponadto mam kilka motocykli. Ciekawe, bo zacząłem zbierać polskie. Zacząłem zbierać nietypowe, bo motorowery. Ubzdurałem sobie, wszyscy zbierają motocykle tak zwane ciężkie, powyżej 600 cm. Ja natomiast lekkie do 50 cm. To jest taka anomalia. Każdy ma jakieś odchyłki, ja akurat w tym kierunku sobie taką zrobiłem. Także mam żaki, mam rysie, mam komary i zaczynam zbierać te małe motocykle klasy 50 cm. To jest kosztowne hobby, ale remont mojego samochodu trwał 10 lat. Czyli te koszty się rozłożyły. Muszę powiedzieć, że każdy sport, każde hobby jest kosztowne. Wędkarstwo, etykiety zapałczane czy znaczki, to wszystko jest drogie. To nie ma taniego hobby. Z tym, że jeżeli to jest rozłożone w czasie, poza tym, jeżeli się ma tak wspaniałych przyjaciół, jak my w Poznaniu mamy, tak wspaniałych kolegów, którzy i każdy ma jakiś fach pokrewnie związany na przykład z samochodem. Ten elektryk, ten tapicer, ci ludzie pomagają sobie nawzajem. Także te koszty zasadniczo płaci się za pracę faktyczną, właściwie za materiał się płaci, nie za pracę. Dlatego u nas ten remont tego samochodu jest tańszy.
Niemałą rolę przy remontach starych samochodów odgrywają też tak zwane przysługi koleżeńskie. Transporty wraków, naprawy, lakierowania, remonty są wśród właścicieli starych pojazdów traktowane właśnie jako wzajemnie świadczone sobie przysługi, a nie usługi. W myśl powiedzenia dziś ja tobie, jutro ty mnie, za pomoc pieniędzy się nie bierze. Członkowie ruchu weterańskiego są jak jedna wielka rodzina, ponad którą pod pewnym względem wybija się nieco dr Andrzej Domowicz, człowiek bank danych i bank części. Każdy, kto remontuje samochód, prędzej czy później trafia do tego warsztatu. I nie ma chyba człowieka, który nie znalazłby tu tego, czego szukał, lub też informacji, gdzie należy szukać.
Wszystkie samochody stare, które jeżdżą po Poznaniu, podobno pan zna.
To, a no to tak, to raczej tak.
Podobno wszystkie pan naprawiał.
No wszystkich nie naprawiałem, ale tam no zawsze jakaś cząsteczka jest mojej pracy w każdym aucie.
Co jest najtrudniej odtworzyć?
Detale, te drobne, te takie, mówię, kołpaki, proszę panią, no te liczniki, o, cała deska rozdzielcza zresztą, reflektory, tylne lampy, zderzaki. To są najtrudniejsze rzeczy do odtworzenia. Tego po prostu nie ma. Ludzie przerabiali, zakładali od nowszych aut. Przede wszystkim połowa samochodów starych miała liczniki na przykład od Warszawy wsadzone albo od Stara, nie? A to wszystko trzeba odtworzyć tak, jak to oryginalnie było. Samochód ma wartość wtedy, kiedy jest pełnym oryginałem.
To jest stara tarcza, na której już nic nie widać.
Tak. No, więc to po prostu służy jako wzór tylko. Z tego robiłem rysunek w skali 5:1, w tuszu wyciągałem. To było następnie metodą fotograficzną zmniejszane po to, żeby wszelkie niedokładności zginęły. Następnie robione było z tego filmu, było robione sito i następnie po prostu z sita było przedrukowane na nowy materiał.
A co pana bardziej fascynuje, samochody czy części?
Raczej samochody. No, części są tylko po to jako elementy samochodu.
No ale tu są części, z których można by złożyć chyba wiele samochodów.
W tych naszych układach takich weterańskich, no, trudno wycenić dany element, daną część. I przypuśćmy, że potrzebuję na przykład reflektor do mojego auta, to ja po prostu zamieniam za reflektor inny. Dlatego to trzymam. Bo to jest przetargowy materiał. Że muszę to mieć ze względu na to, że nie kupię niekiedy od kolekcjonera niczego, bo on mi mówi, daj mi, postaraj znaleźć coś do mojego auta. Nie? Także w ogóle to jeszcze jestem takim bankiem informacji, kto co potrzebuje do czego.
Czy dla pana jest to pasja, czy sposób na życie?
Pasja. Sposób na życie to nie mógłby być nawet. Na tym, to jest, tu trzeba podchodzić właściwie z sercem i dużo czasu poświęcić, a po prostu to jest niewymierne finansowo. Takie rzeczy.
A skąd, od czego się w ogóle ta pasja u pana zaczęła?
U mnie? No zaczęła się właściwie tak, u większości kolegów z poznańskiego klubu oczywiście, bo w innych klubach niekiedy bywa inaczej. Z biedy. Po prostu nie było pieniędzy na porządne auto, kupowało się stare, żeby jeździć. Nie? No jak już się zaczęło jeździć, no to zaczęło się naprawiać oczywiście, bo to co kawałek nawalało, nie? Psuło się, a ze względu na to, że to właściwie było, no mówię, człowiek miał lat naście, albo tam wczesne lata, lat no 20, to po prostu, no to już zżył się z tym samochodem, pierwsze randki, wycieczki, wakacje w takim samochodzie, no i to już się polubiło, się zostawiło taki pojazd, no i a dzisiaj się do niego podchodzi już bardziej profesjonalnie.
Który z samochodów swoich darzył pan największą sympatią?
No wie pani, to tak jakby pani się pytała matki, które dziecko najbardziej kocha. To jest to samo. Wszystkie. Wszystkie się darzy sympatią jednakową. Każdy, zresztą gdybym darzył jakiś samochód wybitną jakąś sympatią, to bym może się wyzbył innych na rzecz jednego konkretnego, ale ze względu na to, że ja po prostu, no, każdy ten pojazd ma swój urok i każdym samochodem, tym pojazdem jestem zafascynowany, dlatego po prostu tyle mam.
Poznański ruch weterański skupia około 100 osób. Niestety, nad czym boleją starzy członkowie, nowych zapaleńców nie przybywa. Ludzie w gonitwie za pieniędzmi przestają mieć czas na pasję.